Cześć, Heniuś. A co ty mi tu z żółwikiem? Chłopie, już jest po pandemii. Nie uwierzysz, co mój pies przechwycił. To znaczy on przechwycił listonosza. Ja przechwyciłem pocztę. Do Nowickiego. Ale człowieku, co ja odkryłem? Od kogo? Camdivision. Z dywizjonu. Książki. Tylko jakie? To znaczy nie wiem, co to jest N X C A T, ale posłuchaj tego. Celem niniejszej publikacji jest przekazanie wiedzy. I teraz posłuchaj najważniejsze. Modelowanie powierzchniowe. Rozumiesz, o co chodzi? Co za zboczeniec. Masaż erotyczny. Czujesz? Popatrz. Weź sobie tom. Jest drugi tom. Poczekaj. Ja ci zaraz powiem. Patrz, nawet kartę kredytową dostał skubany. Ja pierniczę, ale, ale się... Cholera. Chyba coś urwałem. To to mu oddamy. Czekaj, jest drugi tom. Poczekaj, poczekaj, ja tu zaraz wszystko... Czekaj, czekaj. Curve analysis. Czujesz, o co chodzi? Curve analysis? Dobra. Solid body. Co, nie wiesz, co jest body? Jakie babskie wdzianko. Ale to nie jest takie głupie, ty, zobacz. Na przykład swept. Swept. Czyli to... A, takie, o! To mi się podoba. A jak jest u ciebie? No i dobrze. Kontynuę. Zszywanie powierzchni. Oddamy mu kartę kredytową i niech się buja.